Witam w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Heroes of Might and Magic 3 Ostrze Armagedonu. Ostatni odcinek musiałem tak w trybie natychmiastowym wyłączyć. Miałem desant moich dziewczyn. No ale już jestem z powrotem i co ja tutaj miałem robić? A, wymieniałem sobie Wojo. Czy wymieniałem? Mutare zostaje. Dostała Wojo od Alamara. No i jeszcze tutaj jeszcze by się przydało, zanim pójdziemy i przekroczymy tego zielonego strażnika tutaj. Hajs. Przydałby się hajs. Nie ma surowców. Nie ma pieniędzy. Dobra. Ty czekasz. I też możesz rekrutować. Dobra, to puszczę Turkę. Puszczę Turkę. 11 600. A w ogóle tak. Co ja tutaj mam? Się przyda jeszcze chyba ktoś, czy nie? Tu kolumna, tak, czyli tutaj też trzeba kogoś zrekrutować. Trzeba tu kogoś rekrutnąć. O, Gekson jest. Dobra, Gekson, ty będziesz tutaj łaził. O. Znowu się zaczyna deszczowisko u mnie. Będziesz chodził, będziesz zbierał wojo. Zaczniesz tu odtąd. O, tu jeszcze jest harpie. Dobra, jakoś to sobie obcykamy. Tu jest ta kolumna. Ciekawe, czy ci by się przyłączyli. Mnóstwo. To niedługo, dużo ich. Dobra, teraz tu. O, urwanie chmury.
Od razu się głośno zrobiło. Dobra, ty też tu rekrutuj. Ty co zrobisz? Tutaj. Rekrutacja. Później tu. Ty tak samo tego matołka. I go przenieś. Tary teraz. Nie mam tutaj... O, w ogóle nie mam smoczej jaskini tu wybudowanej. Przydałaby się. Dobra, muszę na chwilę zapauzować. Muszę zobaczyć, czy mam wszystkie okna. Dobra, jestem z powrotem. Dobra, wszystko pod kontrolą. Wszystko pod kontrolą. Tylko hajsu nie mam. No to co, kolejna tura? Kurde, szkoda tak. Nie no, muszę już tam zaraz iść. Tu już nie ma co czekać. Nawet na to nie mam. Dobra, jeszcze jedna turka, okej. Weź tego smoczka. A i tu by było wszystko. Dobra, ci to są nieważni. Przejdziemy sobie tutaj. To co ty miałeś to robić? A tutaj, okej. Tak. Ty czekasz, ty tutaj. Przekazać tutaj. Tutaj, cały czas mówię tutaj, tutaj, tutaj. Dobra, Dimerek. Dimerek do Lost Holdu.
Dyplomacja. Ale peszek. Nie, nie opłaca się. Wolę i tak się przedostać. W takim razie tutaj. Dobra, puścimy turkę. Może przez to już przejść. Okej. Odwiedzone. Tak, odwiedziłem to, odwiedziłem to. To teraz tutaj. Okej. Jagger. Jagger, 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 Jagger. Dobra, weź to. Dobra, Lamar już tam poleciał. Chyba się troszeczkę zakręciłem. Dobra, zrobimy tak. Czy w drugą stronę? W drugą stronę. Ty polecisz też tutaj. Ty czekasz. Dobra, Dimmer przekazuje zaawansowaną mądrość tego Figofago. Przekaż to. Wow, ile tutaj mam woja do wykupienia.
Tylko hajsu brak. Dobra, Dimerko, to ty wracaj z powrotem. Melaki to czeka. Ty poczekasz w mieście sobie. Już ta remka jest coraz lepsza. No ale już chciałbym taką, kurde, konkret tam wyruszyć. Mam wrażenie, że będzie ciężko. No i tak zawsze już będzie ciężko. Dobra, puszczamy Turkę. Ty możesz chwilkę wyjść. Alamar, Alamar. Jeszcze tu coś zrekrutuję. I też zostawimy tu wojo. Nie, to już tak, niech to tak będzie. Tych sobie ulepszymy i zostawiamy. Dobra, niech będzie, że tutaj. Do tego no wykupimy, tak? Jeszcze dwóch. Kurczę, mój komputer odmawia mi posłuszeństwa. Coś się z wiatrakami dzieje. Kurczę, w sumie niedawno odkurzałem. Teraz tak zaczyna to rzęzić. Niedobrze. Niedobrze się dzieje. Dobra. O, znowu. Kurde macie. Dobra, jeszcze na chwilkę zapauzuję. Kurczę, nie wiem, czym to jest spowodowane. Ale strasznie zaczął głośno chodzić. Dobra, dalej z tą grą, bo nie pójdę, nie ruszę do przodu. Hajs by się przydał, pewnie. Na spokojnie. A i tu labirynt jeszcze jest, wow. Dobra, to jedziemy tu. Harpie. Tu ten labirynt. Ty na czym stoisz? Na tym, że się cofasz. Mela czeka. Sefir. Dobra, tutaj. Ty z powrotem. Osmoczki.
Ty jeszcze chwilowo poczekaj. Tu jest Alamar. Dobra, Alamar może się już ewakuować. Ale on tak się będzie ewakuował, że on gdzieś tu będzie sobie stał. Jutro będę musiał tego sprzęta rozkręcić. Znaczy ten wiatrak właśnie, nie wiem. Ten wiatraczek nie może mi paść. Dobra, tu tak. No skubane, jak mnie to denerwuje, że... Co się z nim dzieje? Co się z nim dzieje, że tak chodzi? Nie no, muszę to wszystko tu wykupić, to co tu jest. To nie ma to tamto. Mało hajsu. Bardzo mało hajsu. Tutaj jeszcze... Ty znowu wyjdź. Jeszcze Sephiroth tutaj wejdzie. O, doświadczenie, podstawa magia ziemi. Co ty masz? Te kryształy. Dyplomacja. Dobra, ulepszamy co się da. Sporo można. Smoczek jeszcze jeden. I harpiki 24. Dobra, w ten sposób i Sephiroth może wracać. Tylko żeby nie zblokowało. A tutaj daleko nie poleci. Dobra.
Ta Alamar tutaj idzie do miasta w takim razie. Gekson. Gekson idzie teraz gdzie? Nie no, najpierw tutaj. Później labirynt. Nie da rady do labiryntu dojść już w tym tygodniu. Trudno. Ty czekaj. Ty też. Ty tutaj zaczekasz. No i kurczę, no i mutara lecieć, nie lecieć już teraz. Zaraz polecieć. Zaraz będą kolejne posiłki. 320, no jeszcze to by się przydało. Dobra, jeszcze puścimy jedną turkę. Dobry dowódca w swych planach przewiduje nawet to, co nieprzewidywalne. W ten sposób nic cię nie zaskoczy i możesz nadal dążyć do zwycięstwa, a przynajmniej przeżyć porażkę. Raurik tego nie zrozumiał. Oto czemu tak łatwo zdołałam go zabić i odebrać jego ziemię. Jeśli Orwald pierwszy dostanie się do fiolki, być może zostanę zmuszona do opuszczenia Nigonu. Dobra, ja mam wrażenie, że to wejście to jest tutaj. Do tej fiolki. Dopóki chyba nie otworzę tego wariactwa. Gdzie ono jest? Tutaj na powierzchni. Ale czy to tak było? Nie wiem. Dobra, Alamar. Już tu. Gekson. Czy mogłem do tego polecieć wcześniej? Dobra, trudno. Ale i tak zbierzemy. Tu już zebrane, tu zebrane, Sefinerot. Poczeka sobie gdzieś tutaj mniej więcej. Spoko, spoko. No i to teraz. Kurczę, 12 tysięcy tylko. Tylko 12 tysięcy. I zaraz będzie po pieniążkach.
No właśnie. Dobra, puszczę kolejną turkę. Populacja królestwa zwiększa się. Skąd te dodatkowe plus 2 jest? To, że mam tu 4, a tu też 4 są? Jak to jest? A bo tu nie mam w ogóle. Tu 4. Tutaj już 5. Wow. Dobra, to tu już chyba sam nie wiem, co mam robić. Tu na razie nie ma co wykupywać. Dobra, wezmę to i lecę tam. Niech będzie tak. 3 dam radę, tak? 32 czarne. Zaraz wiem, co jeszcze mogę zrobić. Ale to już nie... Chyba nie dam rady tu dojść. Dam radę, dobra. Jeszcze ile się da. No i to by było na tyle. Coś muszę sobie zostawić. 15 tysięcy to nie jest dużo. Ale żeby się już nie wracać tak. Dobra, niech będzie. I tych strzelców może, co? Chociaż za dużo to ich nie wykupiłem. Dobra. Bo dałem ciałka, ale okej. Teraz już naprawdę się przenoszę. <laughs> I tak będę zwlekał, zwlekał, zwlekał. 345, dobra, 35 jeszcze tych. I lecimy na... I tak będę zbierał teraz tutaj pewnie. Gekson tu, a nie mam hajsu teraz, żeby ich wykupić.
Nie no, nic już tutaj nie będę wyprzedawał. Muszę zająć się rekrutacją. Dobra. Tutaj. Tu jeszcze złe oczy. Dobra, pójdę sobie tu to ulepszyć wszystko. Dobra, wracaj. Będziesz tutaj zipował. Zaraz, a tu jest ktoś do zbierania? Jest, dobra. Ty na razie zipujesz. Ty zbierasz tu, lecisz po troglodytów. Ty tutaj. Też by się przydało już to gdzieś jakoś oddać. O właśnie, jeszcze Sephiroth albo ktoś. No może nie Sephiroth, a może i Sephiroth. Jak już tutaj jest. Dobra, zrobimy coś takiego. O, nawet mogę to tutaj robić, nie wiedziałem. Tam są jeszcze po drodze gdzieś smoki. Chociaż Sephiroth, kurczę, ona ma fajne te... Ma ziemię, ma mądrość. Ma kryształy, to by się przydało na następny scenariusz. Kogo my tu 20. Alamar ma też dobry. I tak, tutaj jest Dimer drugi, drugi, pierwszy, pierwszy, pierwszy. Ktoś w miastach jeszcze jest. Tu jest Alamar. Arlach ma jeszcze drugi tak samo. No, on też był niezły. W sumie. 7800. Dobra, kolejna turka. Tutaj ulepszysz wszystko, co możesz. Pójdziesz to już przekazać. Ja jeszcze kogo się uzbroję. Może tych 14, tych 20 i po pieniążkach.
Dobra, ale idziemy tam już. Bez większych kombinacji. Surki. Tu zebrałem chyba, tak? Tak. Sephiroth pójdzie, popłynie. Nie, w końcu. A nie, on zamieni się tu. Ona będzie tutaj na smoki czyhała. A Dimer będzie pływał. Okej, nawet niech już wsiądzie na ten stateczek. Puszczamy turkę. Teraz Gekso nie dojdziesz do niego, dojdziesz, okej. Czego nie brakuje? Tej korony chyba, tak? Ze smoczych łusek. Dobra, tu przekaż wszystko, co możesz. No i ona nie ma wyjścia, już leci. Dobra. Lecimy tutaj. No a tutaj tą taką żmudną robotę. Trzeba ją wykonywać, niestety. Sephiroth. Przekażesz mu trochę. No paru tych. Co ja zrobiłem? Tak to miało być, ok. I Dimer płynie. Właśnie, muszę coś zobaczyć jeszcze, ale to za chwilę. Czy ja jestem w stanie, żeby tym pływać sobie i zostawiać te wojska? Tutaj dawać Sephiroth. No tak on tutaj stoi, tak będzie sobie płynął w ciągu tygodnia, aby zebrać te wojsko, przepłynąć tutaj, zostawić i dalej tutaj. No bo tam przepłynąć to już nie da rady raczej. Rany, jeszcze dwóch wykupiłem.
13 tych. Dobra, <laughs> jeszcze zawinę. Gekson. Tak. Szósty dzień. Dobra, Gekson weźmie te woja, to wykupi, jak się tylko da. I pójdzie za nią. <laughs> Inaczej to ja z nim nie wyjdę. Po prostu tam gdzieś po drodze oddam. Gdzieś tam dojdę w końcu. Dobra, ty płyniesz, Sefin Rod. Nie stać mnie, okej. A w ogóle właśnie, bo ja tak mówię, a nie mam przyzwania okrętu Melakitem pewnie. Może się uda, zobaczymy. Dobra, i tu to udamy się już może w następnym odcinku. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, dzięki za uwagę, na razie, hej.